Ameryka ma Fathers Pilgrims i Fathers Founders, e, no to ojcowie pielgrzymi e, odeszli w, od nas w tym zeszłym roku, a wy jesteście naprawdę takimi ojcami założycielami i matkami założycielkami. E, daliście tej szkole potwornie dużo, to znaczy daliście tak niebywały entuzjazm, takie zaangażowanie, tyle pomysłów, e, tyle projektów. Mikrofon się wzruszył nawet. E, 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 że, że tego się w ogóle nie da opisać. To znaczy jesteście arcycudownymi ludźmi i jeśli ta szkoła istnieje i działa i jest w niej coś fajnego, to, to jest wasza zasługa. W wielkiej, wielkiej mierze i mam wrażenie, że wiecie o tym, ale gdybyście o tym nie wiedzieli, to teraz jest ten moment, że już możecie wiedzieć z całą pewnością. No i w związku z tym chyba mogę powiedzieć w imieniu swoim i wszystkich, którzy was uczą, że jakkolwiek jeszcze mamy trzy miesiące, żeby na was wrzeszczeć, narzekać, zrzędzić, przypominać, że lekcje zaczynają się o ósmej trzydzieści, to niezależnie od tego wszystkiego, a będziemy to robić, to niezależnie od tego wszystkiego, no jesteście naprawdę wspaniali. Jedną tylko rzecz przywołam, ale, ale takich wyjazdów jak szczeciński wyjazd, takich spontanicznych projektów, takich cudownych artystów, e, takich wspaniałych działaczy, takich głębokich myślicieli. Trudno jest znaleźć w jednym miejscu, w tym samym czasie, a nam się to udało, więc jakimś jesteście darem dla tej szkoły i ona jest naprawdę waszym dziełem i niechaj e, to przemówienie na tym się zakończy, bo się zaraz rozpłaczę i nie będzie dobrze. I teraz e, będą dwa prezenty. <laughs> Jeden prezent krótki, który jest teledyskiem, a potem zaraz będzie prezent dłuższy, który jest filmem.